Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry drodzy parafianie. Pora na niedzielne kazanie. <laughs> Zaczynamy od sześćdziesiątki. Taki cotygodniowy update'cik lekki. E, co tutaj? E, bez zmian, nic nie rośnie. <laughs> E, ale troszkę, troszkę zmieniłem, bo mm, tu po lewej stronie tą blyksę z tyłu zabrałem <clears throat> spod tylnej ścianki, tu bardziej do przodu, a tą Reinecki Mini, która e, <laughs> może nie być wcale mini, a prawdopodobnie może nawet wychodzić ponad taflę wody, poszła bardziej do tyłu. E, no tak trach, tracę troszkę cierpliwość do tego, do tego zbiornika, bo przecież e, no, oglądam posty, <clears throat> sorry, <clears throat> oglądam posty różnych ludzi gdzieś tam na Facebooku, czy gdzie, gdzieś, gdziekolwiek tam na Instagramie i każdy tam po tygodniu, po dwóch pokazują te swoje rośliny, jak im wychodzą z akwarium, a u mnie nie trzeba nic ciąć, bo nic nie rośnie, no. Ale jest jedna pozytywna rzecz, że zaczyna, nie cofa się, <laughs> czyli nie gniją rośliny, nie, e, nie e, marnieją. E, a tutaj widzicie moją dwudziestkę, tą z cyklu azotowego, gdzie powędrowało parę roślin z tej sześćdziesiątki, takich, wiecie, zaglonionych, no, na wykończenie. To, to, to akwarium stoi bez podmiany wody już drugi miesiąc, e, więc są tak wsadzone tylko te, te rośliny by, by były. A tu się okazało, że całkiem nawet fajnie poodbijały. E, I jak w sześćdziesiątce nie będzie rosło, no to tutaj z dwudziestki <laughs> będzie co zabrać. W tej dwudziestce, no mówię, bez podmian wody, tam od czasu do czasu mam ten, ten nawóz tropiki, który mi jeszcze został, ten, no, ten specjalizet, ten zielony i te mikro, to jak mi się przypomni, to tam kliknę i, i rośnie, no, bez żadnego, bez żadnego wielkiego jakiegoś tam chodzenia, zabiegania, testowania. I tak sobie myślę, że z tą sześćdziesiątką tak samo trzeba zrobić. Odpuścić sobie, dać temu żyć, nie testować, nie korygować, przyjąć po prostu stałe dawki tygodniowe nawozów. E, da sobie radę, to da sobie radę, nie da sobie rady. <laughs> To tak samo jak u Przema na, na live'ie wspominałem, że ktoś tam w H T posadził żabienicę, to ja też tak zrobię. Powyrywam to, co nie chce tutaj rosnąć, zastąpię to żabienicami. Żabienice dadzą sobie radę. Skoro trawnik daje radę, to i, to i żabienice dadzą radę.
Em, no ten trawnik mi się trochę, kurczę, groni, e, znaczy no, krasnorosty go zaatakowały. E, też go nie tnę też tak mocno jak kiedyś, e, a jedynie ograniczam się do cięcia, do cięcia tych krasnorostów, które, które tu, jak widzimy, można zauważyć po prawej stronie, e, tutaj przy korzeniu, bardzo mocno się zadomowiły. No, no to tyle z sześćdziesiątki chyba. E, przejdziemy do trzysta pięćdziesiąt, bo trzysta pięćdziesiąt, e, w sumie też bez wielkich zmian, ale, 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 ale. Dobra, idziemy do trzysta pięćdziesiąt. No, trzysta pięćdziesiąt. <clears throat> Kurde, jakiś ciemny obraz mi się nagrał. E, tak to jest, jak człowiek nagrywa, e, najpierw obraz, a potem, kurna, dźwięk do tego. Nie jestem jakimś profesjonalnym twórcą filmowym. Dobra, mniejsza o większość. E, w trzysta pięćdziesiąt zaczyna mi się znowu robić film białkowy na, na tafli wody, więc te bąbelki coraz mocniej puszczam. E, nie wiem czemu, no jakiś czas już był spokój, te bąble były, bo były. <clears throat> Ja tam raz mniej, raz więcej je puszczałem. No ale teraz muszę naprawdę je dosyć mocno puszczać, żeby rozwijały mi tą, e, tą błonę białkową, czy tam film białkowy na tej tafli wody. Mm. Przywędrowały tutaj, e, dwie nowe rybki, e, Apistogramma hongsloi. E, no i wiecie, jak to akwarysta niedzielny. Wiedzę niby jakąś tam ma, <clears throat> a i tak swoje robi. To znaczy robi nie to, co powinien robić. E, z pielęgnicami jest tak, że jeżeli nawet dwa gatunki, no nie mówię o tych bardzo, bardzo agre-, agresywnych, ale wszystkie pielęgnice są w jakimś tam stopniu agresywne. Ale jeżeli dwa gatunki całkiem sobie obce wprowadzimy razem do zbiornika, to jest, y, duża szansa, że one będą egzystować. Ale najgorzej jest, jak się, y, najpierw wprowadzi jedną, jedną, jeden gatunek pielęgnicy, ona się zadomowi, wyznaczy sobie terytoria, kurczę, i, i no, obejmie cały zbiornik pod swoją pieczę, <laughs> że tak powiem, a potem im się dopuści jakąś inną, e, jakiś inny gatunek ryb. No ale ja oczywiście ja tak zrobiłem. No przecież te moje ap-, te Apistogramma macmasteri, e, które tutaj są, to one już są do-, dosyć długo, już urosły do dorosłych rozmiarów. No ja im dopuściłem teraz, e, inny gatunek. No i niestety ten Hongsloi tu nie ma życia, no i, i ach, boję się troszeczkę, że wiecie, no ryba w stresie łapie choroby, to moje akwarium to nie jest apteka, to nie jest jakieś sterylne warunki. E, tutaj nie jedna rybka mi, mi padła, nie jedna rybka zachorowała, mm, więc, y, y, No może być różnie. Może być różnie i może być ciężko, e, ciężko z tymi, e, z tymi rybami. Zastanawiam się, czy po prostu do sześćdziesiątki ich nie odłowić, ale no w sześćdziesiątce no nie, to nie są raczej warunki, e, dla, mm, dla apistograma teraz, nie? Tam jest światło dosyć mocne. No tutaj niby też jest dosyć mocne to światło, tylko że tutaj bardziej, bardziej takie czerwone. Widzicie, jak zrobię zbliżenie, to, e, to nawet można powiedzieć, że jest ciemno. Znaczy to tak aparat akurat odbiera. Eee, czerwonogłówki, kurczę, pięknie, pięknie, bardzo fajne rybki, to już mówiłem w poprzednim filmie. Tutaj, kurna, te krzaczory po lewej stronie sobie, e, sobie, e, upodobały. Nie wiem, dlaczego tu po prawej stronie nie chcą pływać te ryby. Może dlatego, że tu jest za ciemno, albo może za bardzo ruch, no tam za, za duży ruch wody jest, a nie wiem, nie mam pojęcia. E, no, wpływają tam na chwilę, ale zaraz, zaraz wracają w te krzaczory tam, gdzie, gdzie jest dużo roślin. Może i to przemawia za tym, żeby były rośliny w akwarium. Dobra, no tyle z dzisiejszego update'iku. E, dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej.